2 kilometry i ruszyły. No, na razie to na hamulcach towarzystwo, Floksja na prowadzeniu, ale tu chętnych do prowadzenia nie ma. Floksja, Farsa i Kaper, czyli trzy kraśnieńskie konie. Na czwartej pozycji Gro i piąta Zadra. Tu nic się nie zmienia, spokojnie prowadzi Floksja, tuż za Floksją Kaper, na trzeciej pozycji Farsa, na czwartym miejscu Gro, na piątej pozycji Zadra. Floksja, Kaper, Farsa, Gro, Zadra. Floksja, Kaper, Farsa, Gro, Zadra, jak po sznurku. No i wchodzą w zakręt. A w zakręt wprowadza Floksja. Floksja, koło niej Kaper, Floksja, Kaper, Farsa, Gro i Zadra. Floksja, Kaper, Floksja, Kaper, Farsa, Gro, Zadra. Nic się nie zmienia w połowie zakrętu. No może poza tym, że do półsiodła Floksji doszedł Kaper, a próbuje wyprzedzić Farsę Gro przy wewnętrznej Zadra. No i za moment pojawią się na prostej finiszowej. Wyprowadza Floksja. Finiszuje bardzo ładnie Gro, finiszuje też Kaper. I tutaj Kaper przy wewnętrznym kanacie z przewagą. Kaper, Gro, Kaper, Gro, 200 metrów do celownika. Kaper finiszuje Gro, ale Kaper wygrywa gonitwę z przewagą. Na drugiej pozycji Gro, na trzecim miejscu Floksja, czwarta Farsa, piąta Zadra.